Siemano, witam was w kolejnym unboxingu na kanale Marek Rapowanie. No posłuchajcie, w końcu doszedł mi nowy kot, płytka, na którą czekałem już tyle czasu. Także co, odpakujemy sobie. Płyta jest po prostu tak zapakowana. Kurde, trochę się cykam, bo naprawdę ten box jest wyjątkowo lekki, musi być jakoś chyba mały, przynajmniej z tego, co mi się wydaje, jak teraz tak wyczuwam pod palcem, ale no dobra, zobaczymy. Okej, box jest. Nie ma? A nie, dobra, to jest w postaci boksa, kurczę. Nie, dobra, już myślałem, że zamówienie pomylili, mówiąc szczerze, bo box na przykład Bediego i Białasa wyglądał dużo inaczej. O kurczę, ale to jest ładnie zrobione. Patrzcie to. Całość się prezentuje w ten sposób. Czyli jest w sumie wielkości płytki. Ja się zdziwiłem dlatego, że tamte boksy były wielkości, no jakby nie patrzeć, takich trzech płyt gdzieś. Ale to jest naprawdę ładnie zrobione. W sensie małe to jest, na pewno to też jest fajne, że dużo miejsca nie zajmie. Młody Kot z tyłu. Dobra, pierwsze co mamy w środku to płyta Młody Kot. Płyta Młody Kot, z tyłu tracklista. Ja mówiąc szczerze, najbardziej czekałem po wszystkich snippetach na osiedlowe ławki z Małachem, bo bardzo fajnie to brzmiało na snippetach. W środku. Okej, płyta fajna, taka bardzo ładna, platynowa. No jest podpis Kubańczyka. O, to jakieś zdjęcia z jego młodości i kilka jego słów. Teraz może tego nie będę czytał, bo może coś pomylę, bo jest to zapisane takim pismem. Nie wiem, czy coś tam widać, nie chcę tego sobie jakoś wygiąć, może w ten sposób, o. Także no, ciężko tutaj będzie tak się rozczytać za jednym zamachem, ale bardzo ładnie to jest zrobione. Tutaj jakieś zdjęcia z młodości Kubańczyka. Wszystkie teksty.
No i okej. Coś tutaj jest, jakaś jeszcze, nie wiem, książeczka, kto dodatkowa, czy nie? Nie. Tu już nic nie ma. A więc cała płyta wygląda właśnie w ten sposób. Bardzo ładnie to wygląda. Mamy wlepki, czyli to co najlepsze. Jest taka wlepka. To jest... Aha, zdrapka. Jest jeszcze taka wlepka. Taka, nie jestem pewny, co to jest. To jest jakaś przywieszka chyba. Nie wiem, bo w folii to tak ciężko zobaczyć. Jest jeszcze maseczka. Właśnie byłem ciekaw, jak ona wygląda. Czekajcie, żebym wam tego na opak nie pokazał. Wygląda w ten sposób. Dobra, no to co, ja sobie ogarnę jakąś monetę może. Zdrapię to, zobaczymy, czy coś wygrałem, nie? Znając szczęście to pewnie nie, ale zobaczymy. Dobra, więc mam potężną pięciogroszówkę. No i zdrapujemy. Tak to wygląda. To miejsce do zdrapania właśnie jest zrobione jako taki kod, więc... Niestety nie wygrałeś, dzięki za wsparcie. No tak, <laughs> no niczego innego się nie spodziewałem, także takie podsumowanie. Box wygląda w ten sposób. No ja się na początku przeraziłem troszeczkę, że tego boxa po prostu nie ma, dlatego że jak nawet sobie zobaczymy na stronie Step Records, to ten box się wydawał być dużo większy. Nie, nie Step Records.pl, tylko preorder PL. Ten box się wydawał być dużo większy, ale fajnie jest to zrobione, że jest to takie minimalistyczne, można sobie postawić to tak w zasadzie wszędzie. Jest to o wymiarach płyty. Wlepki, maseczka, przypinka, zdrapka, z której no niestety ja nic nie mam, no ale <laughs> no tak czasami bywa. Dobra, bardzo dziękuję za oglądanie. Przepraszam, jeżeli się w czymś tutaj wywaliłem w jakiejś kwestii, natomiast jest 9:11, jak to nagrywam w środę, a już dzisiaj lekcji nie mam, więc jakby otworzyłem dwóm kurierom i pewnie lecę zaraz do łóżka, tylko słucham płytę. Trzymajcie się, dzięki za oglądanie, yo.